Restauracje. Generalnie zasada jest taka, że chcemy zachęcać naszych rodaków do tego, aby odkrywali piękno Polski i także wypoczywali właśnie w Polsce, nie tylko w tym sezonie wysokim, takim tradycyjnym, ale także w tym sezonie, w sezonie niskim i, i taka jest główna idea tego przedsięwzięcia. W tym roku czekają nas dwa takie weekendy. Pierwszy właśnie teraz już niebawem i mamy już, tak, dokładnie, mamy ponad czterystu pięćdziesięciu partnerów.
Następny weekend, tak?
Liczymy też na dużo większą grupę turystów, którzy zechcą skorzystać z tych propozycji. Idea jest bardzo prosta, po prostu partnerzy obniżają na ten czas o pięćdziesiąt procent cenę. Biorąc pod uwagę, jakie to są obiekty. To są hotele, to są hotele często ekskluzywne także, to są różnego rodzaju obiekty, muzea, restauracje. I ta obniżka, ta propozycja jest na pewno atrakcyjna ze względu właśnie na swój walor cenowy i, i ma się stać takim bodźcem przyciągającym właśnie Polaków do tego, aby zechcieli z tej oferty skorzystać. Także same walory tej, tej akcji, ale to przede wszystkim bardzo duże zainteresowanie i nie ukrywam, że chcielibyśmy, aby to się stało taką naszą nową turystyczną tradycją, tak abyśmy tego rodzaju weekendy mieli dwa w ciągu roku, żeby nam się to zaczęło właśnie kojarzyć i żebyśmy zechcieli z tych propozycji skorzystać i, i, i właśnie wybrać się może nawet całą rodziną w jakieś atrakcyjne miejsce, a tych